Czy ktoś jeszcze pamięta na przykład histerię, wojnę o ochronę naszej prywatności, naszych danych osobowych? To jeszcze nie tak dawno. ONZ wydał wielki dokument o tym, że naruszenia praw na Facebooku to jest jak odbieranie komuś wolności. Unia Europejska stworzyła oczywiście swój własny dokument, a ponieważ w wyrażaniu troski o człowieka nikt nie prześcignie Unii Europejskiej, to wpisano to do Karty Praw Podstawowych. Okej, pamiętacie, RODO. Każdy kraj musiał to ratyfikować, parlamenty wydawały zgody. Ważne, epokowe zwycięstwo praw człowieka. No dobra, zajrzałem ostatnio na stronę RODO. Bum! Mamy wirus. I przewodniczący Europejskiej Rady Ochrony Danych wydał oświadczenie, w którym, uwaga, pracodawcy mogą teraz zabierać nasze dane osobowe. Mogą je przetwarzać w celach oczywiście zdrowotnych tylko, telefony mogą podsłuchiwać, a przepraszam, mogą z telefonów zbierać dane w wyjątkowej sytuacji. W każdym razie długa lista rzeczy, które nam można już zrobić, a które jeszcze 3 miesiące temu były nie do pomyślenia, były niezbywalnymi prawami obywatelskimi. Nie żebym uważał, że całe to RODO ma sens, to nie, ale jeżeli najpierw nazywamy to częścią naszych fundamentalnych praw i naszych wolności osobistych, a potem bez głosowania, bez pytania kogokolwiek o zdanie, ktoś, kogo nikt nie wybierał i kto nikogo nie musi się słuchać, sam sobie odwołuje, to znaczy, że ten ktoś buchnął nam trochę naszej wolności. Mniejsza o RODO. Ale skoro można było buchnąć nam nasze fundamentalne prawa człowieka, to jednak coś już się w tym świecie zmieniło, prawda?